Cześć! Dzisiaj chciałam przeczytać Wam kilka wierszyków z fajnej książki Anny Walencik-Topiłko pod tytułem Wierszyki pisane przez ciche szumy i syki. Zapraszam. Wyliczanka, wysyczanka. Sa, se, sy, małe psy. Usu, osą, ranną rosą. Dys, des, das, gonią nas. Za, ze, zy, pachną bzy. Ozo, uzu, mało luzu. Bozo, bozy, domek kozy. Ca, ce, cy, ogień racy. Oco, ucu, jadę na kucu. Ac, ec, yc, na łąkę hyc. Dza, dze, dzy, domek jędzy. Udzy odzą, duchy chodzą. Edze, edzą, frędzle jedzą. Królowa snów. Seledynowa sowa sen pod swe piórka chowa, bo to jest snu królowa. Pełna pomysłów jej głowa. Celince da sen o cytrynce, którą po odrobince Celinka da do herbaty dla swojej mamy i taty. Zenkowi da sen o zegarku, co to go na jarmarku zakupił dla Zenka wujek, który zegarki majstruje. A sobie, a sobie, a sobie dam sen o seledynowej sowie. Szara, szary, szare. Szara perła w szarej muszli szare okna ma, a w tych oknach szare szyby, no i szary kwiat. Szary motyl w szarym mroku w szarą płynie dal. Szare kropki ma na boku, a na szyi szal. Szare chmury w szarym niebie szary mają dom, a w tym domu w szarych kątach pachnie szarą mgłą. Anna Walencik-Topiłko, Lustrzana miłość. W małym pokoju na półpięterku zakochała się szyba w lusterku. I mówi ach, i wzdycha och, przysłaniasz mi świat przez cały rok. A lustro na to rzecze z zapałem: ty jesteś moim ideałem. Przez ciebie widać cały ten świat, wielki i piękny od wielu lat.